Dobry wieczór, z tej strony Paweł Gajkowski z gsmManiaK.pl. Nagrywam właśnie przykładowy materiał wideo smartfonem OnePus 9 Pro. Jest to rozdzielczość 4K i 60 klatek na sekundę. To już mamy szeroki kąt. No i teraz powrót do stanu początkowego. Przypominam jeszcze raz, jest to materiał nagrywany smartfonem OnePus 9 Pro, rozdzielczość 4K i 60 klatek na sekundę. Do recenzji odsyłam Was do serwisu gsmManiaK.pl. Cześć, trzymajcie się.